Cześć, z tej strony Radek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Hearts of Iron cztery. Juhu, oto jesteśmy. Oj tak, możecie to zobaczyć, proszę bardzo, kontynuacja, Francja, styczeń tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok. Zrobiłem ten, e, to osiągnięcie. Chwila, mogę to nawet, e, ten, już wam pokazuję to nawet, proszę bardzo. E, bo nie ma tutaj tego. To jest o, time is on our side, więc jakby mam to osiągnięcie to zrobione. No niestety, oczywiście musiało się skończyć to w okropny sposób, e, a mianowicie e, program do nagrywania stwierdził sobie, że w sumie nie zatrzymam ci tego nagrania i nie zapiszę go, tylko po prostu e, ci zepsuję plik. No i w ten sposób na nowy rok nie było żadnego filmu. Nieważne, trzeba żyć dalej, let's go. Mamy Europę, oczywiście idziemy w państwa bałtyckie. Pierwszy raz w życiu będę grał państwami bałtyckimi. <laughs> E, kim właśnie? Litwą czy Łotwą? Bo dzisiaj robimy oczywiście osiągnięcia dalej sobie, tylko... Hmm. Co tam? Pójdziemy Litwą. Zobaczymy. Dobra, drzewko, drzewko narodowe Litwy. Po lewej stronie komunizm, dalej jest przemysł i lotnictwo chyba i takie tam rzeczy, i wojsko. Co my tu mamy? Jest komunizm, jest e, po prawej stronie jest chyba demokracja i ścieżka historyczna, tak mi się wydaje. Tutaj jest też demokracja, tutaj jest chyba król. Bo to jest jakieś takie strasznie dziwne. Jakby to jest kilka rodzajów demokracji, a tutaj jest chyba faszyzm. No to jest faszyzm, to jest komunizm. Tutaj jest chyba po prawej stronie ścieżka historyczna. Tutaj jest demokracja, tutaj jest król, tak mi się wydaje. No i my dzisiaj robimy sobie osiągnięcie. Chwila, już się tylko zaraz znajdę. Okej, no to jest to, czyli to będzie lit, to jest going to be lit, czyli to wszystko będzie Litwa. Litwa. E, jako Litwa e, musisz, muszę po prostu okupować, czy po prostu kontrolować gra, e, te e, Boże, stolice wszystkich moich sąsiadów, czyli Ryga, Warszawa, Brandenburgia i Kowno. No regiony, ale stolice to wiadomo miasta. E, I do tego może się uda jeszcze to, to jest troszeczkę trudniejsze, że po prostu muszę cały, całe wybrzeże bałtyckie kontrolować, e, ale to może kiedy indziej. Znaczy spróbuję, ale nie wiem, czy mi się uda. Skupię się na tym tutaj. E, no i w ogóle będę pierwszy raz to robił. Oczywiście nie pójdę w komunizm, bo no, no nie. Pójdę w króla sobie, bo wiadomo, musi być Królestwo Polskie. Nie byłbym Polakiem, gdybym tego nie zrobił, prawda? Dobra, pierwszy cel to jest zwołanie Sejmas, czyli po udanym puczu i przejęciu całkowitej kontroli nad rządem przez Antana Smetonę na, nadszedł czas na zwołanie Sejmas, aby skutecznie zarządzać krajem. Pomogą w tym też lojalni ministrowie zasiadający u boku dyktatora. Później idziemy w litewski konserwatyzm i chyba to włognajmy Waldemarasa. I później idziemy w król naszego ludu i dalej tutaj w dół monarchię zdobywamy Polskę czy coś takiego. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
A, no jeszcze z duchów narodowych. Mamy tutaj coś takiego jak Sejmas, czyli to są chyba sejmy, nie wiem, stabilizacja na minus, ogólnie koszty czegokolwiek na minus, no czyli dosyć słabo, ale poparcie dla demokracji idzie do góry. Niedofinansowane wojsko, czyli nic nie można ruszać tak naprawdę, nie można modernizować wojska, nic. Społeczeństwo rolnicze, gospodarka Litwy w znacznym stopniu opiera się na branży rolniczej, coś tam, coś tam, coś tam. No czyli, o Jezu, mam dużo mało, bardzo mało ludzi, dwudziestu dwóch konkretnie. Fabryki dóbr konsumpcyjnych, no czyli przemysł też nie idzie najlepiej. Jest niewielkie zagrożenie ze strony wilka żelaznego i co? Jakie... What? Nie wiem, o co z tym chodzi, nie wnikam, ale mam poparcie dla faszystów, więc to pewnie jakiś faszysta jest. Pewnie ten chłop tutaj. Nieważne. Idziemy w, w króla. Dobra, sytuacja ma się następująco. Zrobiłem na razie tylko te wszystkie ceny narodowe, co tutaj są. I pozbyłem się tej misji, która mi dawała dosyć spore minusy. E, jej już tutaj nie ma. Dodawała mi dosyć spore minusy te, tego żelaznego wilka, tego, tych faszystów się po prostu pozbyłem. I teraz idziemy w król naszego ludu, czyli Antanas Smet, e, Smetona nie może sam rządzić Litwą i wielu ludzi spodziewa się, że prezydent mianuje premiera, jednak mamy inne rozwiązanie. Karl Gero von Urach jest synem Mendoga drugiego, a skoro nad Litwą nie wisi już widmo niemieckich rządów, nic nie stoi na przeszkodzie, byśmy uczynili go naszym królem. Robimy to. I mamy król Mendog trzeci. czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Wilhelm Karl von Urach został demokratycznie wybranym królem Litwy, zdobywając przytłaczającą większość głosów, choć ingerencje Imperium Niemieckiego spowodowały, że referendum unieważniono, a Litwa nigdy nie została zjednoczona ze swoim królem. Jednak zmarły król miał syna, a niemiecka władza nad Litwą staje się odległym wspomnieniem, więc Antanas Smetona poprosił Karla Gero von Uracha, aby został nowym królem Litwy. Młody król został koronowany i przyjął imię Mendoga trzeciego. Obecnie jego rola jest zaledwie ceremonialna, ale planuje się wzmocnienie monarchii litewskiej. Niech żyje król. Ja i jesteśmy królestwem Litwy, już nie jakimś księstwem, tylko królestwem. O, i to jest bardzo dobre, daje mi dużo stabilizacji i dużo poparcia do wojny, więc to mi się na pewno przyda. Będę miał lepsze bonusy do poparcia na przykład do siły politycznej, Jezu, za stabilizację. I teraz co my tu idziemy? A, a pójdźmy sobie w kraj i jego siła. Dobra, e, Królestwo Litwy udało się, to jest koronacja i tak dalej, bo zlikwidowaliśmy prezydenturę i robię poparcie monarchii w Polsce. Aczkolwiek będę musiał, może jest szansa na to, że ja będę musiał po, jakby z, z drugi raz podejść do tego, no bo Polska stwierdziła, że chce iść w sanację, I to chyba dobrze, tylko że mają wojnę domową i nie wiem, czy później nie będzie mi ciężej z tym poparciem w monarchii. Ja mam nadzieję, że nie, bo mam dosyć sporo poparcia. W sensie, Jezus, mamy dosyć spore siły polityczne, tylko nie powinno być duży, zbyt dużego problemu w, w, z wydaniem jej na przykład właśnie na jakieś zwiększenie się tam poparcia monarchii czy coś. Muszę po prostu trzymać kciuki, że, że jeszcze jest szansa to odratować i zrobić Rzeczpospolitą Obojga, prawda, Narodów. Dobra, um, więc tak, co się działo? Ja się zajmuję teraz przemysłem, ponieważ no, przyszedłem kawałek tutaj drzewka, już zbieram poparcie mon- dla monarchii w Polsce i zająłem, e, Jezu, zrobiłem ten cel, zajęcie Inflantów, Inflant, czyli po prostu Estonii i Łotwy, czyli po prostu będziemy zajmowali teraz państwa bałtyckie, bo potrzebuję trochę przemysłu i dlatego też robię tutaj te drzewka na przemysł, bo po prostu no nie mam, nie, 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 nie ten, nie będę miał jak walczyć z Z S R R ani z Niemcami, jak nie będę miał po prostu przemysłu na nic. E, dlatego zaczynamy najpierw od e, Łotwy. Nie powinno być wielkiego problemu, my tutaj mamy chyba więcej dywizji od nich, a przynajmniej nie mamy tu na granicy, więc powinniśmy dość szybko ich zjechać i zdobyć ich przemysł. Okej, co się stało? No już właśnie podbiłem Łotwę, tak ogólnie, Królestwo Polskie i mamy chyba wojnę domową, tak. Co my tu mamy? <laughs> Ciekawie to wygląda, że tylko w Warszawie jest y, Polska. No dobra. E, na razie żadnych celów dalej nie mam. W sensie, no z tego drzewka dalej z Polską. Zobaczmy, czy, czy będą jakieś e, coś. Nie, pewnie po prostu ich podbiję i dostanę ich jako marionetkę, czy coś takiego. E, co dalej, co dalej? Um, czekając na Polskę, po prostu będę sobie dalej robił przemysł, bo to jest naprawdę atrakcyjny e, cel narodowy. Trzy fabryki wojskowe to jest naprawdę dużo i jeszcze zespół badawczy, więc to jest naprawdę dobre drzewko. Lecimy w forty teraz, bo musimy. Okej, właściwie już się wojna domowa skończyła po ośmiu dniach i już mam Królestwo Polskie, które jest w Unii Personalnej ze mną, więc co tam, przywrócenie wspólnoty, lecimy w to i zdobywamy, e, anektujemy ich, tworzymy Rzeczpospolitą Obojga Narodów i zdobywamy prowincje narodowe na wszystkie terytoria, które już posiadamy. Let's go. I proszę Państwa, stało się odrodzenie kraju Rzeczpospolitej Obojga Narodów. No to chyba już dawno to było, e, bo to chyba już zawsze były te cele, ale mamy to. Jest, proszę Państwa, Rzeczpospolita Obojga Narodów ze stolicą w Kownie. Jest po prostu pięknie jak dla mnie. I mamy od razu, mam od razu cele na to? Czy, wow, to chyba dobrze. Eee, I teraz mogę tu koleje robić i naprawdę dużo celi też przemysłowych mam tutaj. I to naprawdę nie najgorszych, więc e, jest, jest, jest dobrze, jest dobrze, prawda? Jest dobrze. Eee, no. I o, co najważniejsze, że mam teraz pełne dywizji. Tutaj dwadzieścia trzy dywizje, czyli już cała armia jedna. Super, do tego jeszcze dziesięć stoczni teraz mam. Ja nie wiem, Jak w Gdańsku i Gdyni jest dziesięć stoczni, aż mi się <laughs> wierzyć nie chce, no ale... Nie narzekam. I jeszcze dwadzieścia pięć fabryk wojskowych, no to teraz się możemy zabawić. Okej, Niemcy żądają Kłajpedy. I teoretycznie Niemcy mają wojnę z Czechami i z Francją, bo się Czesi nie zgodzili na oddanie Sudetów i jest jakby, że nic się nie dzieje i mógłbym spróbować walczyć z nimi. Aczkolwiek e, mają jeszcze Węgrów i się trochę obawiam tego, do tego jeszcze Sowietów. Więc może bym po prostu zaryzykował i im oddał tą Kłajpedę. A może po prostu przy Gdańsku mm, się postawił, tylko żebym musiał przygotować armię. Nie wiem, czy będę miał wystarczająco, ale mogę spróbować, zobaczymy. Także daj, dam już tutaj dywizję w razie czego i nie wiem, może się uda czy coś. E, dobra, jestem z powrotem, jest luty tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Sytuacja ma się w sumie dosyć dziwnie, bo wojna z aliantami skończyła się w ten sposób dla Niemiec, że obecnie Niemcy to tak jakby przegrywają, niby tutaj weszli w Benelux, ale jednak chyba przegrywają to. Głównie przez Włochy i, i Węgry. A, natomiast Z S R R robi na mnie cele i jednak dobrze, że nie atakował tych Niemiec. Poza tym oni nie mogą mnie też zaatakować, bo... Proszę bardzo, ja mogę mi Gdańsk albo wojnę, bo musi być Polska posiadaczem Gdańska, a nie jest, więc lepiej dla mnie. Ja się mobilizuję na wojnę z Z S R R i później atakujemy w Niemcy, zanim, mam nadzieję, jeszcze alianci z nimi zwyciężą. Tak jest plan. Okej, jestem z powrotem tutaj, prawda? Co tu się dzieje ogólnie? Niemcy umierają od aliantów, to przypominam jeszcze raz. A ja stwierdziłem, że w sumie skoro umierają dosłownie na każdym prawie froncie, tylko Jugosławia żyje, ale lada moment jakby Włochy upadną, więc chociaż będę miał cela na nich, no bo Czesi tutaj <laughs> naprawdę, Czesi tutaj pojechali dosyć daleko i się trochę boję, że po prostu zaraz będzie konferencja, będą się z aliantami walczyć, a mi się nie chce z aliantami walczyć, więc po prostu stwierdziłem, że, yy, że po prostu dołączę do, do tej wojny i może, jeżeli będą, jeżeli będę widział, że Niemcy padają, to po prostu wjadę do Berlina i będę miał jedno osiągnięcie z głowy, a i tak lada moment będę miał wojnę z, ze Związkiem Radzieckim za dziesięć dni, ale na to jestem raczej przygotowany, mam już tutaj pełno dywizji na granicy z Niemcami, tutaj też mam pełno dywizji i się raczej już nie boję, o to już jestem w miarę bezpieczny z obu stron. No i proszę bardzo, już mam wojnę z Niemcami i teraz doszło jeszcze z Z S R R. Zobaczmy, jak się mamy. Związek raczej nie będzie mnie teraz zbyt szybko atakował, mam po prostu silniejsze dywizje. Ja też go raczej na razie nie zaatakuję, spróbuję zje... Aha, Finowie mnie zapraszają, no. Pytanie, czy dołączyć, bo ogólnie Finowie stworzyli sobie śmieszną swoją frakcję z Japonią i z tymi frakcjami e, japońsko-chińskimi.
I kurczę, to nie byłby w sumie taki głupi pomysł nawet, tylko że oni mają, już są długo w wojnie i pewnie więcej zasług by dostali, czy, czy coś tam. Skupię się póki co na razie na wojnie z Niemcami, szybciutko zajmę Berlin, a później idę na Z S R R. Okej, proszę Państwa, za chwilę, mam nadzieję, wejdziemy do Berlina. Proszę bardzo. osiemnastego stycznia i jest, this is going to be lit, mamy to. Mam nadzieję, że, ten, że to osiągnięcie widać, bo jest tutaj w tym miejscu. Jeszcze dla pewności, żeby później nie było, kurde, gdzie to jest. To skurkowanie. No, jak ogólnie sytuacja ma się na froncie dosyć dobrze, bo e, no, tylko w, w sowieckiej Rosji jakby się zatrzymaliśmy trochę, bo jest zima, prawda, nie chcę ryzykować. O, jest. E, wszystko, ma, wszystkie te stolice mamy. Mamy pierwsze osiągnięcie. Być może jeszcze się uda drugie. I proszę Państwa, Rzesza właśnie skapitulowała. Czy ja coś będę miał z tego, z tego, e, Jezu, z tej konferencji? Zobaczymy za chwilę. E, dobra, tak się, tak się ma obecnie e, świat. Śląsk jest w ogóle tutaj niestety. Są też niestety Kaszuby. E, Rzesza jest tutaj, prawda, moim, moją marionetką. Mm, na Węgry i na Włochy ogólnie miałem kompletnie wywalone. Udało mi się zająć tyle ty, tych terytoriów, ile mogłem. No ale niestety te Kaszuby wyzwolili. Ogólnie moja jedyna taktyka na, na Kaszuby, na Danię, na Śląsk, znaczy no Kaszuby, Danię, Szwecję, to będzie po prostu taka, żeby, żeby zrobić wszędzie wywrot, wywrotowe rządy, po prostu neutralne i wtedy je zaatakować, bo na demokratyczne pewnie alianci dadzą gwarancję, mi się nie chce walczyć ze Stanami Zjednoczonymi. Nie no, muszę naprawdę po-, pochwalić N K W D w tej, w tej grze, w sensie, no w tej rundzie, Jezu. No po prostu na, w tym podejściu, bo już chyba z pięciu czy sześciu agentów im pojmało. Dosłownie wszystkich agentów sta-, e, rzucałem do, do Z S R R i żaden chyba nie, nie przeszedł z tymi, z, z siatką szpiegowską chyba ponad pięćdziesiąt procent, także no N K W D <laughs> jest w Z S R R naprawdę silne w tym podejściu. Nie to co ich armia, bo ich rozjeżdżam jak chcę, a zwłaszcza, że już teraz przyszły do mnie, przyszły do mnie posiłki i teraz już tutaj mam praktycznie wszystkie armie u siebie, chyba z sześćdziesiąt siedemdziesiąt dywizji tak bym stawiał, więc, e, no bez większych problemów powinienem ich teraz rozwalić. Hmm, co by tu sobie teraz wziąć? A powiedzmy, że wezmę sobie to. Albo... Tak, bierzemy to, no kurde, nie śpieszy mi się, znaczy śpieszy mi się, ale idzie dosyć dobrze, a ja wciąż muszę poczekać, aż ci agenci się zabiją, czy, czy coś, bo jakby jeszcze się nie chcą zabić, a muszę jakby też coś robić w innych miejscach. No, Przykro mi, że was uwięzili, ale proszę, zabijcie się. Okej, um, sytuacja ma się następująco. Z S R R jakby troszeczkę skontratakowało, ale to nie jest jakiś duży problem, głównie dlatego, że większość, największa moja armia poszła sobie do, do Karelii, czy tam ogólnie do Murmańska tutaj, żeby po prostu e, pobawić się w, w, prawda, braki zaopatrzenia i chodzenie miesiąc na jedną prowincję. Okej, e, alianci mi powiedzieli wojnę, kocham tę grę. Jeszcze raz. Francja była demokratyczna przez większość czasu, ale nagle się okazało, że przez ten cały czas robili sobie drogę w Napoleona, nie? No i pomimo tego, że są w aliantach, pomimo tego, że u nich praktycznie demokracja nie istnieje, a w ogóle większość to ma faszyzm, to oni mi wypowiedzieli wojnę, po czym jeszcze alianci, całe Zjednoczone Królestwo, U S A, Kanada, wszystko po prostu wypowiedziało mi w tym momencie wojnę. Czesi się wbijają we mnie od tyłu, ponieważ Francja, która była demokratyczna, zmieniła się w monarchistyczną i tak z większością faszyzmu w rządzie. I zamiast wyjść z aliantów, jak to powinno robić A I, kiedy zmienia ideologię, a alianci bynajmniej powinni byli ich wyrzucić, zwłaszcza że tutaj U K jest demokratycz-, demokratyczne, U S A jest demokratyczne, to wszyscy stwierdzili, że, że wypowiedzą wojnę Niemcom, wypowiedzą wojnę mi, kiedy wszystkie swoje dywizje miałem dosłownie, dosłownie na e, froncie wschodnim, bo stwierdzili, kurde, to jest to darmowe Niemcy, to bierem, co z tego, że, że to jest hipokryzja, że demokraci wal-, walczą u boku po prostu monarchii takiej jeszcze faszystowskiej. I to, Napo- to jest w ogóle ironia, żeby Brytania razem z Napoleonem walczyła, no to jest po prostu... W takim, w takim momencie, jak cię biorą tyłu, to łatwo obwiniać grę, ale to naprawdę jest tym razem <laughs> gra, w sensie... No to nie ma przecież sensu, jak oni mogą być ze sobą, ten gościu może być po prostu z, z tym i walczyć przeciwko mnie, wbijać mi się od tyłu, no to jest po prostu chamstwo, oni powinni byli wyjść z tych aliantów i zaatakować mnie samemu, alianci powinni byli ich wyrzucić, ale nie. Wszyscy dołączyli do wojny i teraz mam wojnę po prostu z połową świata, musiałem dołączyć do Japonii, a to też mi nic nie da, już ja wiem, że ja to przegrałem w tym momencie. Bo na Z S, na Z S R R mam po prostu za mało dywizji, muszę stać w miejscu i mikrować. W sensie, no po prostu tutaj pojedynczymi dywizjami gdzieś walczyć, żeby przetrwać. A po prostu, nie, te szesnaście dywizji to nie powstrzyma po prostu całej armii amerykańskiej. Oni mają przecież z dywizji, no nie mają jakoś dużo jak na Stany Zjednoczone w tym roku, no ale no <laughs> jak, jak szesnaście dywizji ma to powstrzymać? To jest, to jest nie fair. Czesi mają tyle dywizji, co ja mam łącznie pewnie, a jak ja mam ich wszystkich powstrzymać, jak się wbijają we mnie od tyłu, no to jest, to jest chamstwo.
Co ja mam w tym momencie zrobić? Proszę, powiedzcie mi. No bo ja nie wiem, ja się zastanawiam, czy się po prostu sobie wchodzą, ja nie mam żadnych dywizji tutaj. Konnicę musiałem wysłać, żeby po prostu walczyła na desancie, już nie wiem też co wysłać. I to już nie mogę zrobić, oni się po prostu wbiją we mnie od tyłu, no i dupa będzie, nic nie zrobię już z tym więcej. O dziwo jeszcze przynajmniej Niemcy stawiają jakiś opór tutaj, kurde, na, na tej, na linii Zygfryda i tak dalej. Ale tak to nic zrobić. No nawet Luksemburg to łączy, nie, to musi być jakiś żart. Czekam tylko, aż Kaszuby wejdą do wojny i w, w, ten, wejdą mi na, do Warszawy, nie? Znaczy do Wilna, Jezu. Do Wilna chciałem powiedzieć, przepraszam. Co ja mam w tym momencie zrobić? Nie wiem. Czy wy wiecie, co mam w tym momencie zrobić? To i tak nie ma znaczenia, bo nikt mi nie powie. Ale polecam się na przyszłość. Mam naprawdę szczęście w tych wszystkich grach. E, dokładnie tak. I już tutaj Belgowie są pod tą granicą. Nic zrobić nie mogę, nawet nie mogę ich wystawić, bo dopiero zacząłem ich szkolić, jak się okazało, że mi chcą wypowiedzieć wojnę. Wyposażenia też ledwo, też praktycznie już nie mam. Bo nie nadążę po prostu produkcja na front wschodni, teraz jeszcze drugi. No oczywiście Rosjanie walnęli sobie teraz kontrofensywę jakąś, no bo wyczuli momencik skubańca. No i nic nie mogę zrobić z tym, no. Po prostu nic nie mogę z tym zrobić, bo przegrałem już w tym momencie. Ja już to przegrałem. I tyle. Aha, i już Kaszuby wchodzą. Ze stolicą z dupy w Gdyni, nie no, super. Uhu. Fajna gra, naprawdę super gra. Kocham życie. Kocham aliantów, którzy współpracują z Napoleonem faszystowskim. Dziękuję bardzo. Oczywiście U S A jeszcze Filipiny wzywa, jeszcze niech kurde ten Butel mi wypowie, wypowie wojnę z Napoleonem. Nie. <sighs> Żeby jeszcze raz uświadomić skalę problemu, wejdźmy sobie w handel. Stal minus sto, bo Niemcy były moim dostarczycielem stali. Pół świata, nie, nawet więcej, z trzy czwarte świata w tym momencie nie chce mi dostarczyć stali. I będę musiał brać od osiem od Szwecji, będę musiał brać dziesięć z Norwegii, ale to i tak nie ma znaczenia, bo Kaszuby właśnie we mnie wchodzą. Kaszuby i Czesi we mnie wchodzą od tyłu jak najgorsze hamowy, nie? I co, co ja mogę z tym zrobić? Nic nie mogę z tym zrobić, bo ja nie mam po prostu dywizji. Nie mam dywizji. Przejście tych dywizji to są na wschodnim froncie, na zachodni, nic mi by mi nie dało, bo nie zdążyłbym nic zrobić. Zresztą to już pewnie jest ze sto dywizji ze mną na froncie. A ja bym mógł ile? Z szesnaście wrzucić. Nic nie mogę zrobić z tym. Dziękuję bardzo za, za współpracę, naprawdę. Super. Przynajmniej jedno osiągnięcie mam zrobione. Ale drugie, drugie chciałem zrobić, nie wyszło. No i dupa, dupa.
Czy tutaj bym coś mógł jeszcze zrobić? No nie, to nie mogę, tego nie mogę. Mogłem zrobić to, no ale co mi to da, jak ja nie mam nawet gdzie żadnego rządu na tym, na powstaniu, nic nie mogę zrobić. A ja nie jestem Polską, więc nie mogę jakby ten, nie mam tego yy, celu narodowego na powstanie warszawskie, to by było najlepsze. Tego raczej też nie mogę zrobić. To chciałem zrobić i naprawdę niewiele mi brakowało, ale gra sobie stwierdziła, że w sumie niech Francusk, Fran, ten, niech Francja faszysto, prowadzona przez faszystowskiego Napoleona pójdzie razem z demokratycznym Wielką Brytanią i demokratycznymi Stanami Zjednoczonymi na wojnę ze mną. I najlepiej niech Kaszuby ich zaatakują i niech Kaszuby zajmą Gdańsk. Bo tak, bo stworzyliśmy Kaszuby, bo Francja stworzyła sobie Kaszuby, bo tak, okej. Fajnie. Mhm. Fajnie. Fajnie. Nice. Chodźcie do mnie. Wiecie co, ja, ja ten, żeby nie było, ja po prostu sobie poczekam do konferencji pokoju. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Pewnie po prostu dadzą pół, pół Polski Kaszubom i Czechom, zrobią ze mnie marionetkę gdzieś jakąś małą w samym Wilnie, czy coś takiego. A Sowieci, Sowieci odzyskają oczywiście całe to terytorium, jakie podbiłem, Sowieci odzyskają z powrotem. I nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Niemcy pewnie też będą, będą regionem nadzorowanym. Chętnie sobie poczekam. Proszę bardzo, oto konferencja Układy Monachium. Z T C R przejmuje dwadzieścia trzy regiony. U K oczywiście przejmuje, nie wiem dlaczego. Jest Republika Niemiecka, jest Federacja Obojga Narodów, Republika Białoruska. Bruch. Co to ma być? Dlaczego ja musiałem przewidzieć, że to się tak skończy? Kurwa. Naprawdę. Czy to się naprawdę stało? Polska z Wilnem, Litwa w Warszawie, Białoruś w Małodecznie, no już nawet nie w Mińsku, no bo Mińsk mieli Sowieci. Niemcy oczywiście ze Śląskiem, Adenauer szczęśliwy. Boże, zaprzepaściliście moje jebane, kurde, e, marzenia, naprawdę. Mam nadzieję, że jesteście z siebie dumni. Jaką jestem marionetką w ogóle? Brytyjską, super. Jakimś, jak, jestem jakimś kazysem Griniusem. Nie no, zarypiście. Kocham życie. Kocham. Kocham. Juhu. Mega się cieszę.
A to i tak jest trochę beka, bo wciąż mogę pójść w demokrację chyba. A nie, nie mogę, bo nie mam tego tutaj. A szkoda. Bo nie można było pójść w demokrację. Nie no, tak gadam już bez sensu, no ale jak widać w ten sposób to się skończyło. Próbowałem, chciałem dobrze, prawda, a oczywiście wyszło jak zwykle, bo Francusko, Francja z faszystowskim Napoleonem stwierdziła, że wezwie wszystkie demokracje tego świata do walki z okrutnym, z okrutną monarchią litewską, która próbowała tylko zabić, się pokonać Stalina. No, także super, super, cieszę się bardzo, że tak to wyszło. Japonia jeszcze walczy, powodzenia Japonia, bo nie, no, przegrasz. Super gra. Juhu, oczywiście dostałem z dupy Finlandię, kompletnie z dupy dostałem Finlandię w tym, w tym, tej konferencji, więc no i tak bym nawet nie zrobił tego osiągnięcia, bym musiał znowu walczyć z Sowietami i walczyć z aliantami, co jest niemożliwe. W tym momencie łącznie mają pewnie z tysiąc dywizji w, w obie te frakcje, więc let's go. E, polecam się na przyszłość, e, mam szczęście w tej grze. Do widzenia.